Znaczy wiesz, ja wiem, że przy tobie wypadam na brzydkiego, no ale zobacz, jaki ty jesteś przystojny, byku, no przestań. No wiesz, jakby, no co to jest za porównanie?
Zajebisty jest.
No tak samo jakbym porównał się do Brada Pitta, przyjacielu.
No, ale patrz, no, ty mieszkałeś z Nitrem, kurwa, on cię wyjebał z domu, ty czaisz to?
No, straszne, nie? Wyjebał mnie z domu.
No, straszne moim zdaniem. No, straszne. Ty masz życie w ogóle poza YouTube'em?
Nie, nie mam, bo po co mi życie, a co, czemu pytasz?
<laughs> To jest przyjebany, kurwa. <laughs>
A skąd jesteś?
Z Warszawy.
Z Warszawy jesteś.
No, Bielan.
Serio jesteś z Warszawy, a nie z jakiegoś, kurwa, miejscowości obok? Bo tak szczerze zachowujesz się, jakby cię w piwnicy wychowali.
Nie, z Warszawy.
Nie wydaje mi się, że jesteś z Warszawy.
Jestem centralnie z Warszawy, z Bielan. Jak chcesz, wpadnij do mnie.
No ale po co na ciebie wpadać? Ja nie jestem pedałem.
No.
Wiesz, zapraszać możesz swoich kolegów, kurwa, ze szkoły na przykład.
Słuchaj, ja ci proponuję, żebyś...
Choć wątpię, że do szkoły chodziłeś.
Ale słuchaj, debilu, nie przerywaj, tak?
Debilu, słuchaj!
Co to robisz sobie trolla, czy co? No w sumie jesteś trollem, tak?
No nie, po prostu pokazuję ci, co robisz.
Jesteś debilem, bo byłeś zawsze debilem, tak? I na przykład wpadnij do mnie, dostajesz w pizdę, kurwa, i nauczysz się, kurwa, kultury, tak?
Tak, no byłem, no. W pizdę cię dostanę.
Bo ty robisz sobie omegle, kurwa, celu zajebany, kurwa, i gadasz, ale zobacz, dostaniesz pizdę jak nic.
Dobra, ale dostanę w pizdę, tak? Okej, dobra. To weź teraz wstań i weź mi wyprowadź dwa ciosy jakieś. Pokaż swoją technikę.
No, no, wstań, wyprowadź ciosy, ty celu zajebany.
No dawaj, dawaj. No walkę z cieniem przeprowadź.
Ja ci mogę wyprowadzić, wiesz co?
Nie no serio.
Tyle, kurwa.
Wstań i pokaż dwa ciosy, panie fighter.
Nie mam czasu, nie?
To ja ci pokażę, jakby to wyglądało, mniej więcej w ten sposób.
No, w ten sposób by się schował.
Coś takiego byś kurwa zrobił prawdopodobnie.
Ale gościu, jakbyś był na osiedle, to byś nawet się nie pokazał, nie?
Znaczy ja raczej nie chodzę na osiedle, gdzie co 2 metry leży gówno i są kamienice obdrapane, wiesz? Niestety jestem bogatym Żydem i mieszkam tylko na 40 piętrach w górę.
Słuchaj, ty może zarabiasz hajs przez YouTube'a, ale
Nie, nie, mam dwie firmy.
no, chyba nie masz.
No masz rację, to sprawdź KRS. A pewnie nie wiesz, co to jest.
Ty biedny jesteś, patrz. Widzisz ten kurwa obraz?
No okej.
On jest warty 100 tysięcy.
No widzę ten obraz, moja babcia miała podobny. Szkoda, że niestety ostatnio umarła, ale miała podobny. Co tam jest, rysunek Jezusa?
Współczuję, no, nie, to jest obraz narysowany przez Picasso.
Mhm.
Przez Picasso, idioto.
No to tak szczerze, jakby próbujesz...
Biedaku. Biedaku jebany.
Okej.
Biedaku.
No dobrze, jestem biedny.
Jebany biedaku. Jesteś biedny jak twoja matka, twój stary i w ogóle Kruszwil, kurwa, i kamerzysta.
No dobrze. No dobra. Poczekaj, bo muszę sprawdzić, która jest godzina, żebym wiedział, o której godzinie mam w piździe, co do mnie mówisz.
<laughs> Co musisz zrobić? Palić konia musisz?
Już momencik sprawdzam. Tylko czekaj, swojego Rolexa za 70 tysięcy otworzę, moment.
Ta, ostatnio sprzedałeś Rolexa, kurwa, w sklepie, ty podrobiony, kurwy synu zajebany.
Czekaj. Ty weź, która jest godzina, bo nie widzę. Weź zobacz.
Twoja ostatnia.
Ej, biedaku, pamiętam, chodziłeś...
No okej.
Ja oglądałem twój filmik, kurwa, cfelu zajebany. Chodziłeś po, kurwa, lombardach, żeby sprzedać, kurwa, zegarki, tak? I każdy ci mówi, że jest podrobione, ty. Że ty kurwo głupia, ty. I ty myślisz, że każdy w to uwierzy? Jesteś lamusem.
Okej.
Lamusem.
No dobra, a teraz załóżmy hipotetycznie, że masz rację, że jestem bardzo biednym człowiekiem. No okej, no a kim ty jesteś?
Jestem bogaty w chuj.
Okej. Pokaż ten obraz.
Zobacz, mam Nike, nie?
Pokaż ten obraz Picassa.
Nie chce mi się wstawać, nie? Wiesz, że jest za biedny, żebym wstawał, nie? Patrz, moje słuchawki są warte więcej niż twój komputer. Czaisz to?
A jaki rocznik jesteś?
9,6.
Masz 24 lata.
No.
Przysięgasz, że masz 24 lata, przysięgasz.
Nie, twoja matka przysięga.
Stary, ty serio jesteś mega rozjebany przez narkotyki, mega. Ja ci współczuję. Jeżeli chcesz, autentycznie, ja ci mogę kurwa na odwyk wysłać. Ewentualnie jest jeszcze druga opcja taka, jeżeli... A ja mam radochę, la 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 la, bosego lepsiochę, la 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 la.
Mama przesyła 48 zł i
50 polskich złotych, tak jest, kurwa. A!
Zobacz, biedaku, ty.
Jebać 60-ki! Jazda z kurwami!
Ale zobacz, ej, ale biedaku, zobacz.
Tak jest, kurwa! A!
Zobacz, zobacz, biedaku.
A! Tak jest!
Zobacz, biedaku, ej, biedaku zajebany.
A! Kurwa!
Biedaku, kurwo!
A!
Kurwo.
A! Kurwa, Son Goku aktywacja! A! Właśnie zarobiłem twoją dniówkę.
Zobacz, biedaku, kurwa, ty musisz zarabiać przez internet, bo biedaku nie potrafisz zarobić inaczej. Jesteś biedny, jak biedna matka, jak twoja stara, która cię zajebała.
A czemu ty ciągle mówisz biedny jak matka, głupi jak matka?
Jesteś kurwą! Kurwą jesteś!
Ale co, denerwuje cię to, że 50 zł dostałem, czy o co ci chodzi?
Nie chodzi mi o, znaczy chodzi mi o to dokładnie, że jesteś biedny i po prostu musisz, kurwa, w tym momencie robić takie streamy, jak robisz teraz, na Omegle czy tam w ogóle ogólnie, żeby zarobić hajs, bo inaczej nie zarobisz, bo jesteś biedny i głupi.
No, no, no. No okej, no jestem. No, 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 no muszę, no.
Bo normalny człowiek zarabia normalnie, a ty, biedaku jebany cfelu, ty człowieku zajebany, musisz, kurwa, się pokazywać i ktoś tam myśli i daje ci hajs, bo jesteś idiotą, dla mnie cfelem, nie?
A w jaki sposób taki człowiek normalny... No. Okej.
Ogólnie.
No, no, no.
Nie lubię. I wchodziłeś nieraz na tym spikach, kurwa, ja z tobą gadałem, kurwa, lamusie jebany.
Nie gadałem z tobą nigdy w życiu.
Gadałeś ze mną, kurwa.
<laughs> Nie gadałem z tobą nigdy w życiu.
<laughs> Gadałeś ze mną.
Dobra, to na jakim TeamSpeaku z tobą gadałem?
Lamus. Nie, już nie pamiętam, wiesz, na przykład na tym, no, kurwa, taku?
Nigdy w życiu nie byłem na TeamSpeaku tego człowieka.
Byłeś na bank, kurwa, cfelu zajebane.
Nie byłem.
Byłeś, kurwa.
Powiem więcej, nie znam go.
Ty go nie znasz,
W życiu z nim nie rozmawiałem. Nigdy.
ale byłeś tam, miałeś nick, kurwa, taki zjebany nick, ale twój głos tam był. Cię cisnąłem, kurwa, i się śmieli z siebie.
No na pewno nie.
No tak było.
No na pewno nie.
No kurwa, tak.
Byku, no ale po co takie rzeczy wymyślasz? No co ty pierdolisz? I czemu się...
No nie wymyślam.
I po co się napinasz? I jak ty wyglądasz naprawdę? Patrz, ja nie ćwiczę na siłowni od 2 lat. I mimo tego, że nie ćwiczę, nadal kurwa jestem pewien, że mam przynajmniej 5 kilo mięśnia więcej od ciebie. A ty siedzisz kurwa taki kogucik mały i się napinasz. Mówisz, że jesteś bogaty, masz kurwa za sobą jakieś PRL-owskie szafy.
Kuguzik.
Mało tego, masz 24 lata, wyglądasz, jakby cię dykta rozpierdoliła. No co ty pierdolisz?
Ale słuchaj, te szafy są droższe niż twoje szafy. Ja mówiłem, że to jest.
No tak, bo ja nie mam swoich szaf, bo ja wynajmuję mieszkanie.
No, a to jest moje mieszkanie, widzisz, czaisz to? Biedaku jebany.
No gratuluję, fajnie. No czyli co, czyli masz własne mieszkanie, ale patrz,
No. I tak biegasz od nitro, kurwa, do innych, kurwa, ziomków, kurwa. Kiedy ty coś znajdziesz dla siebie, powiedz mi?
A dlaczego mam nie mieszkać z kolegami? Co jest złego z tym, że mieszkam sobie z kolegami, że mieszkanie wynajmujemy?
Nie, nie, ja nie mam, nie, słuchaj, ja nie mam problemu, że ty mieszkasz z kolegami, tylko weź sobie coś, kurwa, dla siebie wynajmij. Biedaku jest zajebany.
Dwa lata mieszkałem sam.
Sam z kim? Z matką?
Sam.
Ale gdzie, w mieszkaniu swoim?
No wynajętym powiedziałem, że nie mam swojego mieszkania, ale co to zmienia?
Zobacz, a to jest moje mieszkanie, ja kupiłem.
No dobrze, gratuluję, to ja dam ci jeden przykład.
Biedaku jebany.
W moim wieku około 95 przynajmniej procent ludzi nie ma własnego mieszkania i co, i będziesz wyzywał 95% społeczeństwa, bo masz mieszkanie, oni go nie mają?
Cynamonowy Nitro przesyła 9 zł i 70 groszy. Co to za przyjeb XD?
Serio?
Bo są biedni.
No dobra, niech będzie, że są biedni, co będziesz wyzywał ludzi, że mają mniej pieniędzy od ciebie?
Tak samo ty jesteś biedny jak oni.
No ale nie przeszkadza mi to, no masz rację, no i co z tego? Jakby, co z tego, że nie mam pieniędzy, masz więcej pieniędzy, niech ci będzie, wyglądasz prawda jak menel, kurwa, który mieszka w kartonie, ale chuj, załóżmy, że jesteś bogatszy, ale co z tego? No i co?
Słuchaj, ziomek, kurwa, patrz, moja ręka jest większa od twojej nogi, tak? To jest mniejsza o to, nie? A druga sprawa, kurwa, celu zajebane.
No ale tam masz że 35% centymetrów obwodu. Ty siłownię widziałeś na filmach.
Co? Co? Kurwa, co?
No mówię, że siłownię ostatnio na filmie widziałeś.
Idioto, co? Patrz, ja ci coś pokażę, co bardzo lubię pokazać idiotom, tak?
Myślałem, że chuja pokażesz, bo wyglądasz takiego, co lubi mężczyznom chuja pokazać.
Nie, ty wyglądasz tak. Pamiętam, że widziałem z tobą filmik, kurwa, jak pokazywałeś, gadałeś z dziewczyną, kurwa, i ona ciebie zapytała, pokaż kutasa, ty pokazałeś takie coś. Pamiętasz to, kurwa, dziwko?
Nie, to teraz tak, teraz zupełnie poważnie.
A to jeba.
Masz zdiagnozowaną jakąś chorobę, czy po prostu nieświadomie żyjesz w przekonaniu, że jesteś nadal zdrowym człowiekiem? Tak szczerze.
Tak szczerze wiem, że jesteś przyjebany, kurwa, i próbujesz się wybić na Omegle, bo w tym momencie robisz sobie, wiesz, filmik i może dzięki mnie w tym momencie zobaczy to 400 tysięcy osób, a nie 200.
Wiesz, że jesteś przejebany.
Ale co zobaczy?
Kumasz bazę?
Lek 4 przesyła 5 zł i 82
No mnie.
No panie Nega, masz rację, piąteczka.
grosze. Ale on wceknie.
No ale po co, co ci należy?
Ale czemu tak kłamiesz?
Ale patrz, ale...
Piąteczka! Dziękuję, kurwa! Za 13 tysięcy złotych. Ty, dziękuję.
No nie, bo jeżeli tobie coś...
Ja też robię streama, ziomek.
A jeżeli tobie ktoś przynosi jedzenie na przykład w restauracji, nie dziękujesz mu za to? Kij odliczenia, mam odciski?
Mama przesyła 16 zł i 49 groszy.
Co za ciota. Dobra, dzięki za streama.
Synek, weź to przełącz, jakąś laskę lepiej znajdź albo kogoś na poziomie, a nie debatujesz z takim typem.
Piąteczka, piąteczka, dzięki. No i teraz mów coś, no bo to dostałem, wiesz, hajs, nie?
Mamo, mamo, spokojnie, ja go wyprostuję, pomogę mu.
Zniżasz się o kilka poziomów i czas tracisz do.
Ja wyjmę go z tej choroby, ja wierzę, że mu pomogę, naprawdę, wierzę.
O, dzięki, dzięki ten Bruwal, dziękuję za 10 złotych.
Dzięki.
Dziękuję, ziomek, jesteś najlepszy, to my cię, bicepsik dla ciebie.
Który bicepsik?
Nie, lewą stronę pokazałem.
A ty to bicepsem nazywasz!
Nie, nie, ziomek mi, wiesz, wysłał hajs, nie?
A ty na to powiedziałeś biceps, co pokazałeś.
Na streamie, nie?
To jest biceps dla ciebie.
No, większy od twojego, większy od twojego.
A to nie jest niceps? Potem patrz, pokazujesz się ludziom, fajnie, ale masz tego świadomość, że w końcu patrz, lekarz może cię nie wyleczy, być może, ale uwierz mi, że kiedyś przyjdzie taki moment w tym życiu, że mnie spotkasz i na przykład mój prawy sierpowy już może cię wyleczyć.
To jest biceps.
Jak wejdzie ci sierp, to uwierz, będziesz zdrowszy. No walisz udawany śmiech, ale miej świadomość, że w internet... Świat jest ogólnie mały, zwłaszcza internet jest mały, wbrew pozorom jest mały.
No właśnie, jest bardzo mały. Słuchaj, powiem ci, gdzie ty mieszkasz? Gdzie teraz mieszkasz?
We Wrocławiu mieszkam.
No, na biedno, nie? A miesza o to, nie? Słuchaj,
Pliki, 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 odliczenia, mam odciski, rękawicki, bo
przyjedź do
Abdul przesyła
mnie, wiesz,
odciski mają na policji.
24 zł i 25 groszy.
do Warszawy i zobaczymy, jak się dogadamy, tak?
Jasiek nie wie, o co chodzi.
Ja ci zajebię w łeb.
Nie ma Abdul, nie ma Abdul, o co chodzi, stary byku.
Ja myślę, że jeden kurwa cios i tyle.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Daj mi nisko. No ale nie będę do ciebie jeździł, bo mi szkoda czasu, stary, nie? Poza tym jestem zbyt biedny, na pociąg mnie nie stać.
Tak, jebany.
Już zdążyłeś zauważyć, jesteśmy biednymi Polakami, nie stać mnie na pociąg, więc nie przyjadę niestety.
Ja ogólnie, wiesz co, nie stać się na samochód, patrz. Zobacz na Kruszwila, kurwa, kupił sobie Audi. Kupił sobie, kurwa, kamerzysta jakiś tam Mercedes, kurwa, Friz, kurwa, znowu Mercedes. A ty, biedaku, co?
No ale czemu ty porównujesz siebie i innych do innych ludzi? Po co?
Ja nie porównuję siebie, tylko ciebie teraz, biedaku. Bo ja mam samochód, a ty nie masz.
No dobrze, no i?
Nawet nie masz prawa jazdy pewnie, tak mi się wydaje.
Nie mam prawa jazdy. No i co z tego?
Biedak jebany, biedak! Patrz, już lepszy jest od ciebie, kurwa, Nitro, ty bez kitu, bo sobie zrobi prawo jazdy.